Witajcie, z tej strony Leszy. Jesteśmy teraz w lesie i będziemy nagrywali opuszczony dom opieki społecznej, czy też ośrodek rehabilitacyjny, który znajduje się tutaj, za krzakami. I słuchajcie, po niemałych problemach z nowym sprzętem do nagrywania, zapraszam do oglądania. Lecimy. Jesteśmy już na terenie i ośrodek znajduje się trochę na uboczu, natomiast możecie słyszeć czasami przejeżdżające samochody albo gdzieś tutaj chodzących ludzi, bo oczywiście jest tutaj cały teren dookoła zamieszkany. Natomiast ośrodek jest w nie najgorszym stanie. Spodziewałem się większej dewastacji przez lata. I właśnie, teren jest całkiem duży. Ośrodek jest całkiem spory. Chociaż oczywiście widać, że już widać, że dosyć mocno ludzie tutaj poniszczyli ten teren. Ten ośrodek sam w sobie jest zamknięty od 2014 roku. Natomiast dosyć niedawno udało mi się trafić na jego ślad. Przejdźmy sobie na tył, bo na zdjęciach wydaje mi się, że z tyłu jest duży plac, a na nim powinna znajdować się fontanna. Natomiast to chyba nie z tej strony. Tutaj mamy zarośla. Natomiast z tej strony jest ładny widok. Spójrzcie. Ładny balkon. Oczywiście zamknięte wejście z tej strony. Natomiast tutaj jest chodnik, który prowadzi Gdzieś dalej w las. Pójdziemy tam może kiedy indziej. Natomiast to, po co przyjechałem, znajduje się tam. Jest to, jak widzicie, sporych rozmiarów wieża, która naprawdę wspaniale wygląda. Tutaj chyba jest wyjście, czy też jest wejście nawet. Okej. Natomiast tutaj była winda. Oczywiście widzicie, jak już dość mocno zdewastowana. Natomiast to, co mnie niepokoi, to nie potencjalni wandale tutaj, czy też bezdomni, tylko rzekomy alarm, który jest w środku. Dostałem kilka informacji, że są czujki alarmu, natomiast ochrona nie przyjeżdża. Także dzisiaj sprawdzimy, na ile to jest prawdą. I tutaj widzę bardzo ładny kawałek płaskiego kamienia, więc spójrzcie sami na statywie, jak pięknie wygląda ten obiekt. Dzisiaj spróbujemy wejść do tej wieży, no i oczywiście do reszty tego obiektu. Aha, tutaj jest po prostu przejście dookoła, więc tędy nie będziemy szli. Natomiast na zdjęciach widziałem teren i z dużą fontanną na środku, natomiast to chyba nie do końca jest duża fontanna. Ale cóż, no nie szkodzi. Może znajdziemy ją później, albo pójdziemy od razu do środka tego obiektu. Widać, że był oczywiście zabezpieczany wielokrotnie, ale to nie powstrzymuje niestety wandali do wejścia do środka. Natomiast my skorzystamy z tego, że wejście zostało wybite i wkradniemy się do środka.
Oczywiście tu windą na górę nie wjedziemy raczej. Natomiast wejdę tam, wezmę od razu latarkę i widzimy się, mam nadzieję, w środku. Zaraz zobaczymy. <clears throat> Sytuacja wygląda tak, że wejście na teren jest. Wejście do środka zapewne też jest, zostało zabarykadowane najprawdopodobniej od środka. Taka wiecie, urbexowy lifehack, żeby było, że niby teren jest zamknięty. Natomiast ktoś jest w środku. Podczas gdy robiłem zdjęcia, jarzeniówka na klatce schodowej została zapalona. Co dowodzi, że ośrodek jest pod prądem. Oczywiście alarm też jest, bo gdy robiłem zdjęcia od frontu budynku, to alarm załączył się gdzieś na tyłach, koło wieży najprawdopodobniej. Natomiast wycofałem się i na pewno wrócę, myślę, że z kimś, bo wiadomo, nie wiadomo, jakie ta osoba ma zamiary, jeśli jest w środku. Może to być bezdomny, może być to porywacz, może być to osoba pod wpływem jakichś środków, natomiast na pewno ośrodek jest pod napięciem, jest pod alarmem, da się tam wejść, także jeśli chcecie, żebym tam wrócił i nagrał wam materiał, bo sami widzicie, że ośrodek ma potencjał, ośrodek wygląda bardzo fajnie, także piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym tam wrócił. No a ja się przygotuję do tej wyprawy już konkretniej. Na razie, cześć.